Cześć, witajcie moje aniołki. Jeżeli ktoś tak nazywa swoich widzów, to przepraszam. Dzisiaj dowiemy się, jaki mam status. Mm, mm, mm. Tada! Oj, zapomniałam. Trzeba napisać, że nagrywamy. To będzie mój znak rozpoznawczy. Nie będziemy zmieniać animacji, bo po co? Tak wyglądam. Hmm. Świnko, świnko, dlaczego ty nie jesteś złota? Bo tak. Świnka nie chce być złota, a więc przechodzimy do nagrywania. Dziś w tym filmie chciałam poruszyć temat tego, że wróciłam do M S P. Ile ja mam pieniążków. Najbogatsza na świecie jestem. Właśnie chciałam poruszyć temat tego, że za niedługo będę miała V I P a, prawdopodobnie. Jeżeli będzie nowy odcinek jeszcze tego samego dnia, to oznacza, że V I P a mam! Udała się. I na co ja wydałam tyle hajsu, pewnie spytacie. A na moją listę. Na moją listę, którą były te kwiatki. Te coś... To tutaj nawet tego nie widać, ale to coś, te kwiatki. I właśnie oto jest moja nazwa, Lucky Cat. No i właśnie napiszę tylko, że nagrywam. Jaki kanał? No. Nagrywam. Nie, dzięki, nie tutaj. No idź, mucho. Aha, wrócę, kiedy coś mi się załaduje. Okej. I już to na tyle. Właśnie, możecie mi wysyłać V I P X D D D D. Zagramy albo zrobimy raczej swój ubiór, swój idealny projekt. I za jedenaście godzin prawdopodobnie zagramy. Serio? Aha.
Już tu nie ma właśnie unikatów. To smutne, bardzo, bardzo smutne, po prostu smutek. Możecie kupywać moje projekty. Prawie wszystkie są dostępne. Prawie wszystkie są dostępne. Bardzo dostępne po prostu. No i właśnie tak się rozgadam. Możemy sobie zrobić koszulkę. Nie wiem w co, nie wiem w jak, nie wiem co robię w ogóle, ale po prostu chciałam sobie zrobić koszulkę. Wytłumaczenie ekstra. Weźmiemy sobie kropki, może paski, kropki i paski. Obmniejszymy trochę te paski. Dajemy teraz, żeby koszulka była szara. Szaro-biała. I musimy coś teraz znaleźć szarego. Ciekawe co? Nie wiem, nutka może? Nie za bardzo. Hmm, nie wiem co tu dać. Teraz to są fajne nowe te, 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 coś tam naklejki, nie wiem jak to się nazywa, w artbookach też można tych używać. Ej, ale wpada u mnie słońce, aż za dużo tego słońca grzeje mnie za bardzo. Mm, ale może buźki jakieś fajne? Nie. Kwiatek. No kwiatek, to są ludzie. Mm-mm. Idealna koszulka. Możecie dawać love it, jak będzie wystarczająco dużo love it, to wtedy prawdopodobnie ta koszulka będzie kupiona przeze mnie i zaprojektowana oczywiście. A więc dajemy, nazwiemy na odcinek od dycy, kropka, serce, serce, trójka. I to jest mój projekt. No na razie nie mam za dużo hajsu, a więc na razie nie można go kupić, ale można dawać lajki. Patrzcie się, jak to fajnie wygląda. Po prostu I love it! A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!